Panie prezydencie, bardzo nam miło pana widzieć.
Witamy. Witamy serdecznie, witamy pięknie.
Serdecznie witam wszystkich Państwa zebranych tu na rynku naszego Starego Miasta. Oczywiście wielkie słowa podziękowania, uznania, że Mikołaj po raz ósmy z dalekiego Rovaniemi, z Laponii przybył do nas i jestem przekonany, że również będą wspaniałe prezenty. E, tak jak wspomniałem, nasz Warmiński Jarmark Świąteczny to już ósma odsłona. E, pięknie udekorowane miasto. Jeszcze raz chciałem za panem Andrzejem podziękować naszemu partnerowi, firmie Philips, bo przecież z głębi serca oni tak od siebie nam wspaniale przystrajają tą naszą starówkę. Z okazji świąt, pięknych świąt Bożego Narodzenia, Wigilii, chciałem złożyć wszystkim Państwu wspaniałych, radosnych, rodzinnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia.
Dziękujemy bardzo serdecznie, panie prezydencie. Mikołaj z Rovaniemi, miasta partnerskiego Olsztyna.
O hei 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 hei. Oikein mukava olla taas täällä. Vuosi on kulunut ja niin nopeasti. A może po polsku? Tak, po polsku. Bardzo serdecznie pozdrawiam z mojej Laponii i Rovaniemi, mojego miasta. I bardzo miło znowuż przyjechać do Olsztyna. A teraz mam coś specjalnego. Ja mam nowy szalik Olsztyn, olsztyński.
Brawo, drodzy Państwo.
Pięknie się komponuje.
Jeszcze chciałbym powiedzieć, że e, powiedziałem do pani Rzymy, że nie podróżuje ze mną. Ale wiadomo, pani Rzyma jest taka najbardziej niezależna pani i nie słucha mnie. I, i ja myślę, że ona musi być Polką.
Siedem, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Warmiński Jarmark Świąteczny uważamy za otwarty.
Proszę się częstować.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, panie prezydencie.
Kochani, wspaniałego jarmarku.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Dlaczego dzisiaj, Boży Aniele, ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Czemuż pasterze do szopy spieszą i podarunki ze sobą niosą? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.